Słuchajcie, koszulki, które tutaj są.
Mają takie jakieś kawałki pędów. Zobaczcie tą inicjatywę obywatelską, jak wszyscy. Tak, to jesteśmy jeszcze bliżej Chin.
Albo
Wy mieliście wczoraj tłusty czwartek, a <laughs> mamy dzisiaj tłusty piątek.
Sabadi. My tacy zadowoleni, że klejący ryż wcinamy.
A tutaj zobaczcie tą ilość. Zresztą w ogóle tak czasami macie wątpliwości, czy w tych knajpkach, tak, czy można, czy się nie oburzają i tak dalej.
Czy można?
No widzicie, rodzina przywiozła swój ryż w takiej ilości. Ja po prostu jeszcze <laughs> czegoś takiego nie widziałam. Super. Kao.
Jesteśmy przed punktem wymiany kasy, bo jak wiecie, nie możemy wypłacać z bankomatów, bo nam po prostu nie przyjmuje kart. No i tym sposobem zamieniliśmy baty na kipy. Za 1000 batów można dostać 250 tysięcy kipów.
Ile sprzedają tych pędów? Multum.
Ruch jak w Paryżu, a to wszystko z Chin.
Tak, jesteśmy blisko granicy. Jesteśmy bardzo blisko granicy z Chinami, w związku z tym jest bardzo dużo aut tutaj.
Ciężarowych.
Ciężarowych, ale też właśnie gości z Chin <laughs> przyjeżdżających do Laosu.
No na przykład tutaj stoi.
Właśnie tutaj jest. A my zatrzymaliśmy się przy takim targu etnicznym, nazwijmy to. I Mariusz będzie spożywał małą swoją przekąskę na słodko. I co my tu mamy? Ryż klejący w takim kawałku bambusa. Ten ryż jest z kokosem tutaj i tutaj. A w środku on jest barwiony. O, widzicie, taki ma kolor. I po prostu oddziela się takie kawałki tego drewna bambusowego i potem spożywa się wszystko to, co jest w środku. I ja znalazłam idealne kombo, właśnie banan z posmakiem ananasa z tym ryżem. Smakuje doskonale, a myślę, że mega uzupełnieniem będą jeszcze prażone orzeszki. I ja idę teraz coś tutaj zakupić. Może wam pokażę, co tu jest fajnego. Tak się zastanawiam, co one tak stukają tymi kamykami. A tutaj pokażę wam, pani po prostu rozłupuje orzechy. Ja wam pokażę, co to jest w ogóle. Nie wiem, co to za orzechy. Nie mam pojęcia, ale jest ich kilka w takim czymś jednym i panie trzaskają tym właśnie o drewno. I tak.
I tak wyłuskują.
Zmiana kierunku, jedziemy na Chiny. Tylko 40 km do Chin.
Tak, to w naszej historii podróżniczej najbliższa odległość do Chin.
Rzut beretem.
Rzut beretem od Chin. Jeszcze tak blisko Chin nie byliśmy. Chyba pierwszy raz w Laosie widzimy budowę na taką skalę i tak się domyślamy, że to jest jakaś inicjatywa sąsiadów z Chin.
Z północy.
Tak, z Chin. Ale jakby poza tym, że to jest olbrzymi hangar, to zdumiewa nas sposób budowy.
No imponująco. Jest konstrukcja z dachem, a później są ściany boczne i okna.
O, właśnie to. I ciekawe też jest dla mnie to, że jest powiedzmy jakiś tam fundament, jakiś mur, stawione są okna i dalej wszystko właściwie jest z blachy falistej. Oj, będzie cieplutko w środku, coś czuję.
Najtańsza. A tutaj, Ola, możesz się zważyć, jest taka duża waga.
Nasz chyba ostatni przystanek na jedzenie. Widzicie, jaką mamy miejscówkę rasową.
Wypas. Można powiedzieć, że trafiliśmy do rynsztoku.
Do celu zostało nam 15 km. Trochę późno, bo za 25. Ale spoko, damy radę. Jest piękny zjazd. No i fajnie nam słoneczko przygrzewa, jest bardzo przyjemnie. Dzisiaj wzięliśmy pierwszy, lepszy, ponieważ z naszych początkowych wyliczeń, a właściwie z moich wyliczeń mieliśmy zrobić 60 km, zrobiliśmy 67, a że późno wyjechaliśmy, to jest już późno. Za chwilę będzie 6. Pokażemy Wam nasz przybytek. Mariusz będzie pierwszy raz go widział.
Jak to Ola stwierdziła, no na rozsądnym poziomie laotańskim. Nie no dziewczyno, kultura.
Jest spoko, nie?
Kolor TV.
Tak.
Tutaj można na przykład powiesić się albo coś.
Kibel western style, jest gorąca woda.
No pan powiedział hot shower ok.
Okej.
Więc miejmy nadzieję, że będzie rzeczywiście ok.
I tak, płacimy za to 65 tysięcy,
Tak, udało się nawet wynegocjować 5000.
czyli 32 zł. Coś koło tego. Oto nasza kolacja. Kupiliśmy jedzenie na wynos i będziemy spożywać je tutaj, ponieważ mamy całkiem sympatyczną werandę i tak po prostu chcieliśmy dzisiaj.
Romantycznie, już ciemno.
Romantycznie. Mhm. I co mamy? Oczywiście nie byłoby bez pół kilograma klejącego ryżu. Tutaj mamy coś takiego a la zupa, a la jakaś taka sałatka. To jest takie bardzo kwaskowe. Tu mamy tą ichną fasolkę szparagową. I kupiliśmy również rybę. Nie wiem, co to jest za ryba, ale wygląda bardzo apetycznie. I wzięłam na spróbę to, co dzisiaj widzieliśmy i w ostatnich kilku dniach.
No często to się pojawia gdzieś przy drogach.
Tak, tutaj jest akurat nadgryzione przeze mnie. I powiem wam, że to nie są pędy bambusa, bo to mi smakuje podobnie jak do kukurydzy, coś takiego, ale nie mam pojęcia, co to jest. Ale bardzo sympatyczne. Takie neutralne warzywo, no było gotowane. To jest nasza kolacja. Ryż 5000, więc 2,50. To 5000, więc 2,50. To kosztowało nas 2000, więc złotówkę. To kosztowało 2000, więc złotówkę. I ryba kosztowała 10 tysięcy, czyli 5 zeta, czyli ile to będzie?
Zgubiłem się przy pierwszym 5000.
5, 5, nie, to chyba 14 tysięcy, tak mi, nie, nie 14. 20, 24 tysiące. Ulala! Czyli jesteśmy w płacie jakieś tam 13-14 zł za naszą kolację i to na wynos.
Tak, właśnie dochodzimy do tego, że Laos pod względem cen żarcia jest niestety droższy niż te kraje ościenne. No dobrze, kochani, tyle na dzisiaj. Trzymajcie kciuki, żeby ten film się dzisiaj wgrał w miarę, bez żadnych perypetii, żebyśmy mogli spokojnie spędzić nockę. I mam nadzieję, że będziecie komentować, lajkować. Trzymajcie się ciepło i widzimy się jutro. Pa!
Pa, pa.
Jada się na ciepło, zdaje się, skórę bawoła.
Ola ubiera. Tak, myje sobie włosy.
A miałam wątpliwość, czy to nie są baluty? A zobaczcie to obejście, jaki jest syf.